Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
No nie wiem, no nie wiem. Dzień dobry kochanemu Państwu. Nie wiem, co by tu napisać, co by tu wymyślić o tym idiotycznym spocie PiSu. Po prostu nóż się w kieszeni otwiera. No ale Państwu powiem co innego za to. Czeka! Czeka Ogólnorosyjska Nadzwyczajna Komisja do Walki z Kontrrewolucją i Sabotażem. Była specjalną policją polityczną, która miała za zadanie tropić i zabijać wszystkich przeciwników władzy bolszewickiej w Rosji. Zostawała powołana w grudniu 1917 roku, a kierował nią Feliks Dzierżyński.
Rum tum tum, rum tum tum, rum tum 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 tum. Wszechpolska Komisja do walki z sabotażem to radość dla Polaków, spełnienie naszych marzeń. Kontrrewolucję w zarodku zdusimy, wrogów narodu pod pręgierz postawimy.
Czeka, czeka, komisja czeka, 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 komisja czeka.
Pan Rafał Bochenek Tuskowe zdradził plany, na pewno jest do Polski przez Niemców wysłany i ma do narodu podejście niezdrowe, bo chce doprowadzić do wojny domowej.
Czeka, czeka, komisja czeka, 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 komisja czeka.
Powoli szaleństwa się czara przechyla, beztroską naszą grupą pod wodzą prezydenta. Świadomi głupawki jesteśmy też i my, niebawem się do pierdla sami ustawimy.
Hej ho, hej ho, do pierdla by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho.
Hej ho!
No, niby wesoło, a nie wesoło, nie? Jak jasny gwint nie wesoło. Proszę Państwa, z innej strony wesoło, bo jest dzisiaj 1 czerwca i Dzień Dziecka i kochani moi milusińscy, a wujek ściska i całuje. Oraz 1 czerwca jeszcze Dzień Dziecka jest, naturalnie, ale imieniny są także, imieniny obchodzą Jakub, Konrad i Pamela oraz Alfons, Bernard, Eunika, Felin, Felina, Firmus, Fortunat, Ischyrion, Julian, Justyn, Juwencja, Juwencjusz, Konrada, Magdalena, Nikodem, Pamfil, Paweł, Porfiriusz, Prokul, Seleukos, Świętopełk, Teodul, Tespezjusz i Tespezy i wszystkiego najlepszego kochanemu Państwu mojemu. Przysłowie jest takie: czerwiec na maju zwykle się wzoruje, jego pluchy pogody często naśladuje. Dobre, takie sobie powiem więcej.
I nietypowe święta, mamy dzisiaj dzień bez alkoholu, dzisiaj nie dajemy w żyłę, w szyję chciałem powiedzieć, o, dzień matki, nie matki, dzień mleka mamy, no ale to się kojarzy. Święto bułki i Światowy Dzień Rodziców. Proszę Państwa, natomiast taka miła może na wieczór, taka przyjemna gra półsłówek, którą sobie bardzo niedawno przypomniałem. No to z sylabą trzeba zadziałać. Minowanie planety. Do widzenia.